W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego.
Amen.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Zadany mi temat brzmi: trudna droga doświadczeń mistycznych. Pozwolę sobie ten temat nieco poszerzyć o doświadczenia życiowe, nie tylko mistyczne, mając na uwadze przede wszystkim naszą drogę. Tę naszą drogę ustawię w centrum. Droga życiowa świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego była tak wyjątkowa, że jakiekolwiek porównanie jej z naszą jest nieadekwatne. Zatem z doświadczenia małej Arabki musimy skorzystać na zasadzie pewnej analogii. Do szczegółów oczywiście odsyłam do świetnej biografii, właściwie źródła jej życia, które przygotował jej spowiednik Pierre Estrade. Natomiast ja przytoczę tylko kilka takich ogólnych faktów jako pewne podłoże pod naszą refleksję. Kiedy słucha się zwierzeń osób, którym w życiu jest ciężko, odnosimy wrażenie, że są jakimś wyjątkiem. Wszystkim w miarę jest dobrze, a ich los nie oszczędził. Czasami ludzie jakby się licytowali, czy los jest cięższy. Wielu chciałoby tę licytację wygrać. A w większości mamy bardzo podobne uwarunkowania życia. Powietrze, woda, elektryczność, dostęp do środków przekazu, możliwość komunikacji po ziemi, w powietrzu itd. Gdy zaś chodzi o trudności, jakie spotykamy na naszej drodze, także można je tak ogólnie spróbować wyliczyć, by się przekonać, że jakichś wielkich wyjątków nie ma. Są pewne trudności, które dotykają wszystkich, ale potem każdy z nas przeżywa je inaczej. Tu raczej by trzeba szukać różnicy. No, wymieńmy parę przykładów. Obecna sytuacja w Polsce, na świecie związana z pandemią uderza w ekonomię, w relacje, w zdrowie, w możliwość przemieszczania się, komunikacji z innymi.
Trudności ekonomiczne. Rzadko się zdarza, by ludzie byli zadowoleni z tego, co materialnie posiadają. Niektórym jest bardzo ciężko, innym w miarę dobrze, jeszcze innym nic się nie dzieje. Trudności zdrowotne. Tutaj różnie bywa. Jedni nigdy nie chorują, inni koczują w przychodniach. Ale zauważmy, że to cierpienie związane jest z życiem, a życie jest cudem. Zaś z perspektywy wieczności jawi się jako mały odcinek nieskończoności. Są trudności relacyjne. Tu także rzadko się zdarza, by człowiek miał absolutnie z wszystkimi pogodne relacje przez całe życie. Źródłem trudności może być nieżyczliwość innych, nasza antypatia, która nie wiadomo skąd się wzięła, błędna interpretacja naszych zachowań przez innych albo błędna interpretacja zachowań innych przez nas. I są trudności osobiste, fizyczne, moralne, duchowe. A więc trudności wymienione wyżej, związane ze zdrowiem, z relacjami, ale także radzenie sobie ze stanami wewnętrznymi, jak monotonia życia, brak satysfakcji z codziennego trudu, poświęcenia, oschłości na modlitwie, poczucie samotności, pokusy różnego rodzaju. Gdybyśmy teraz próbowali zestawić ze sobą osobiste trudności z trudnościami kogokolwiek innego, może się okazać, że nie mam czego zazdrościć. Jeżeli jest czego zazdrościć w jednej dziedzinie, to należy mu współczuć w innej. Ktoś ma pieniądze, nie ma zdrowia. Ktoś jest zdrowy, a nie ma nikogo bliskiego. Ktoś ma pieniądze, dobrą rodzinę, ale uwikłał się w jakiś ciężki nałóg, zadręcza się sam, bliskich i tym podobne. Rzućmy okiem tak przez chwilę na duchową drogę, czy raczej bardziej tą fizyczną drogę małej rabki. Rodzi się w Abilene w Galilei 5 stycznia 1846. Rodzice byli ubogimi, ale bardzo uczciwymi katolikami obrządku grecko-melchickiego. Z kilkanaściorga rodzeństwa przeżyła tylko ona z młodszym bratem Pawłem. Ma zaledwie 3 lata, gdy umierają obydwoje rodzice. Bierze je pod swoją opiekę stryj, który wkrótce potem wyjeżdża do Aleksandrii w Egipcie. Nie otrzymała żadnego solidnego wykształcenia, pozostała w zasadzie analfabetką. Gdy ma 13 lat, zgodnie z tamtejszym zwyczajem, zostaje bez własnej wiedzy, zgody przyrzeczona za żonę krewnemu stryja. Będąc zdecydowana od dawna należeć jedynie do Boga, odrzuca z całą determinacją tę ofertę. Wprawiło to stryja w wielką irytację. Każe jej pracować z służącymi, które otrzymały też instrukcję, by ją traktować z całą surowością, co też skwapliwie wykorzystują. Tak o tym mówi sama tu w źródłach. Byłam traktowana jak ostatnia z niewolnic, czy to jeśli chodzi o ubranie, czy o pożywienie. Byłam całkowicie odizolowana od moich bliskich. Podejmowałam pracę, do której nigdy nie byłam przyzwyczajona. Byłam pozbawiona mszy, sakramentów. Byłam upominana nawet przez mojego spowiednika, który uważał, że jestem uparta. Byłam opuszczona przez wszystkich, skazana przez wszystkich, a moja dusza była wypełniona radością. Po 3 miesiącach takiego traktowania pragnie spotkać się z własnym bratem. Pisze do niego list, aby ją odwiedził. Zaniosła list do pewnego Turka, byłego służącego stryja, który miał ten list dostarczyć. Ten bardzo jej współczuje z powodu upokorzeń w domu stryja, po czym prosi, by przeszła na islam. Kiedy Maria z niezwykłą siłą odpowiedziała, że nigdy, Turek wpadł w furię, kopniakiem przewrócił ją na ziemię i poderżnął nożem gardło. Z pomocą matki żony porzucił ciało w odludnym miejscu. No właściwie ją zabił. W tym czasie, gdy powinna nie żyć, była w uniesieniu, była w niebie. Przez około miesiąc opiekuje się nią zakonnica, którą jej zdaniem bez wątpienia była Matka Najświętsza. Odtąd nie może się ujawnić rodzinie. Pracuje jako służąca w Aleksandrii, w Jerozolimie, w Bejrucie i potem jedzie do Francji, w Marsylii. Tam we Francji na początku Wielkiego Postu 1865, gdy ma 19 lat, wstępuje do Zgromadzenia Sióstr Współczujących, chociaż wcześniej otrzymała od tajemniczej zakonnicy przyrzeczenie, że będzie karmelitanką.
Już po 2 miesiącach zostaje odprawiona z powodu choroby. Została następnie przyjęta do Instytutu Sióstr Świętego Józefa od zjawienia, ale po 2 latach postulatu zostaje także pożegnana jako bardziej nadająca się do zakonu kontemplacyjnego. I tak w 1867 roku wstępuje do Karmelu w Pau. W czerwcu 870 jeszcze jako nowicjuszka zostaje wysłana na fundację do Mangalore w Indiach. W listopadzie 871 składa profesję, rok później z powrotem odesłana do Francji, skąd w 875 wraz z innymi siostrami udaje się do Betlejem na fundację pierwszego Karmelu w Palestynie. I tam też umiera w 1878 roku z powodu gangreny nabytej po upadku i złamaniu ręki. O faktach związanych z jej duchową drogą, mistyczną drogą, nawet nie próbuję tu mówić. Na jej drodze pojawiła się cała masa nadzwyczajnych zjawisk. Wśród nich diabelskie opętanie w roku 1868, które uznani teolodzy tłumaczą w kategoriach Bożego dopustu, oczyszczeń biernych. Spowiednik siostry Marii Pierre Strat poświęca temu doświadczeniu cały szósty rozdział. To opętanie trwa od 26 lipca do 4 września. I tu bym się zadowolił tą aluzją na razie do życia świętej Marii. Przeszedł do naszej drogi, też widzianej w kluczu Pisma Świętego. Kluczem interpretacji naszej duchowej drogi jest droga ludu Bożego z niewoli do ziemi obiecanej. Biblijna droga prowadzi przez pustynię. Wstawmy sobie tu wszystkie trudności, jakie tylko są możliwe w naszym życiu. Idzie się drogą trudną, by wejść do krainy szczęścia. Nie chodzi tylko o wyjście z trudnej sytuacji, ale jednocześnie o wejście w inny świat. Ziemia obiecana jest symbolem wszelkich dóbr, wolności, służby Bogu.
Droga ma zawsze swój początek, przebieg, metę. Wyjście, przejście, meta. Wyjście po łacinie exodus. W Piśmie Świętym jest mowa o trzech wyjściach. Trzy razy exodus. I o trzech wejściach. Wyjście z niewoli egipskiej, wyjście z niewoli babilońskiej, trzecim wyjściem jest i wejściem Pascha Jezusa, dzięki któremu przechodzimy wraz z Nim do chwały zmartwychwstania. W każdym wypadku droga prowadzi przez pustynię. Przy wyjściu z niewoli babilońskiej Izajasz pustynię przemienia w krainę kwitnącą. Prorok chce powiedzieć, że jeżeli już sam powrót do ojczyzny z niewoli jest tak wspaniały, nieważne jaka jest ta droga, ona się wydaje powracającemu do domu wspaniała, to czym będzie dopiero samo wejście już do domu? To sobie możemy rzucić jako podkładkę pod nasze życie. Aby tak strasznie nie kontemplować tej drogi, jaka ona jest, ale patrzeć, gdzie idziemy. Trzecim wyjściem jest Pascha Chrystusa. W epizodzie przedstawionym przez Łukasza, 9 rozdział, jest powiedziane, że Mojżesz, Eliasz rozmawiali z Jezusem o Jego odejściu. W tekście łacińskim użyte jest słowo exodus. Wyraźne odniesienie do Paschy, którą Jezus miał celebrować w Jerozolimie. Jezus wychodzi z tego świata, idzie do Ojca. Przechodzi przez pustynię męki, śmierci. I to jest także nasz egzodus. W Piśmie Świętym w pierwotnym znaczeniu pustynia jest ziemią, na której nie spoczęło Boże błogosławieństwo. Miejsce to mogą zamieszkiwać jedynie demony. Przez to przeklęte miejsce lud izraelski musiał przejść, wychodząc z niewoli, idąc do ziemi obiecanej.
Pustynia zieje grozą śmierci, ale jest jedyną drogą do życia. Naród wybrany mógł wkroczyć do życia tylko przechodząc przez pustynię. Potem pustynia nabrała jeszcze innego, pozytywnego znaczenia. Kiedy my dzisiaj używamy słowa pustynia, mamy na myśli coś dobrego. Chcemy mianowicie stworzyć sobie ciche, spokojne miejsce, czas na spotkanie sam na sam z Bogiem. Urządzamy sobie dzień pustyni. Pismo Święte mówi o czasie pustyni także w znaczeniu teologicznym. Pustynia w tym teologicznym znaczeniu jest właśnie kluczem do interpretacji różnych momentów, wydarzeń w naszym życiu, od narodzin do śmierci. Powszechnie wśród wierzących mówi się o ziemskim pielgrzymowaniu do niebieskiej Ojczyzny. W Salve Regina śpiewamy wygnańcy Ewy. Jesteśmy jakby na wygnaniu. Jesteśmy pielgrzymami, wygnańcami w analogii do ludu, który był też wygnany z kraju. Pustynia jako kategoria teologiczna rzeczywiście tłumaczy całe nasze ziemskie życie. Tak samo można pustynią interpretować czas, w którym żyjemy, czas Kościoła pielgrzymującego, czyli od zesłania Ducha Świętego do czasów ostatecznych. Głównym, kluczowym tekstem ujmującym duchowość pustyni jest 8 rozdział Powtórzonego Prawa, wersety 2 do 4. Pamiętaj na wszystkie drogi, którymi cię prowadził Twój Bóg przez te 40 lat na pustyni, aby cię utrapić, wypróbować, poznać, co jest w twym sercu. Czy strzeżesz Jego polecenia, czy też nie. Utrapił cię, dał ci odczuć głód, żywił cię manną, której nie znałeś ani ty, ani twoi przodkowie, bo chciał ci dać poznać, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale człowiek żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Nie zniszczyło się na tobie twoje odzienie, ani twoja noga nie opuchła przez te 40 lat.
Powtórzone prawo, rozdział 8. Najpierw, że czas pustyni jest czasem próby. Jest czasem, w którym człowiek musi decydować, ujawnić się, kim naprawdę jest. Wybierać tak, by być wiernym. Taki właśnie jest cel pustyni. Czas próby, decydowania, czas formacji pod pedagogicznym działaniem Boga. W tym czasie Bóg pokazany jest bardziej jak pedagog niż ojciec. Uznaj w sercu, że jak wychowuje człowiek swego syna, tak twój Bóg wychowuje ciebie. Mówi się następnie, że wszystko, co stało się w czasie pustyni, stało się dla dobra ludu. Mamy więc pewne cechy czasu pustyni, a więc całego czasu naszego życia. Czas próby. Czas formacji pod pedagogicznym działaniem Boga. Czas dany dla dobra ludu. Ale także przez pustynię idzie się w osamotnieniu. Bóg prowadzi, idzie naprzód z nami. Jest towarzyszem drogi. Chrystus się przedstawia jako nasza droga. Potem droga przez pustynię nie jest nigdy opisana do końca ze szczegółami. A w ogóle nie ma drogi. Zaraz zawieje wiatr. Trzeba znać kierunek, orientację. A to jest też warta przemyślenia sprawa, żeby znać ideał swojego życia, kierunek marszu. Nie przejmować się tak bardzo stanami, szczegółami, przeżyciami, ale trzymać kurs. Nie jest nigdy opisana do końca. Czekają na nas różne niespodzianki. To jest też normalne. Nie jest nam od początku powiedziane, co będziemy robić ze wszystkimi szczegółami. I z doświadczenia wiemy, jak wiele naszych planów zostało zburzonych.
Niepewność własnej drogi rodzi obawę, strach, często zniechęcenie. Pokusą jest szukanie Boga na własną rękę, do własnego użytku. Mieć swojego Boga, który by mi pomagał. Kiedy lud zobaczył, że Mojżesz nie wraca, zrobił sobie innego Boga. Przez brak odpowiedniego zrozumienia własnej sytuacji, czas zbawienia i Bożej formacji interpretuje się jako czas nieszczęścia, zguby. Czyż nie lepiej było wrócić do Egiptu? Więc z powrotem do niewoli. Nasza duchowa droga ma swój przebieg czasowy. Daty naszego życia pojawią się w przyszłości na naszych nagrobkach. Licząc średnią wieku kobiet, teraz nieco ponad 80 lat, mogą to być daty 1960, sorry, jak ktoś się wtedy urodził, 2040. Mężczyźni żyją teraz średnio 71 i coś. Czasem podawałem swoje daty, ale odpuściłem, bo już człowiek się starzeje. Nasze życie ma swój kontekst geograficzny. A więc Polska, XX, XXI wiek, kontekst religijny, w większości katolicki. To jest czas naszej pustyni, ramy życia, środowisko, wszystkie problemy związane ze środowiskiem. I w czasie tym Bóg jako nasz pedagog uczy każdego z nas tego, co jesteśmy w stanie sobie przyswoić. Historia każdego z nas jest inna. Stąd każdy z nas jest skłonny sądzić, że niesie krzyż cięższy od innych księży. Przepraszam, od innych krzyży. Jeszcze w dzieciństwie słyszałem taki przykład w moim parafialnym kościele od jednego z kaznodziei z okazji jakichś rekolekcji ludowych, mianowicie, że pewien człowiek bardzo narzekał na swój los, że jego krzyż jest za ciężki, wręcz nie do uniesienia. Wówczas Pan Bóg zaprowadził go na rozległe pole, gdzie rosło mnóstwo krzyży. No, rosło, bardziej stało wbitych. Kazał mu zrzucić swój krzyż, a wybrać sobie, który chce. Zaczął więc krążyć po tym polu, przebierać, jeden za ciężki, drugi śmiesznie lekki, inny za sękaty. Obszedł całe pole i wreszcie znalazł.
Żaden krzyż nie jest miły, ale skoro już trzeba jakiś nieść, no to wziął taki, który w porównaniu z innymi wydał mu się najlepszy. I wówczas się okazało, że to był krzyż, który wcześniej porzucił. Nas również Bóg pragnie formować, nawet poddawać próbie, ale czyni to zawsze dla naszego dobra. Trzeba jednak uważać, żeby nie przypisywać Bogu zła, które nas spotyka. Czasem się tak bezmyślnie szasta, wola Boża, wola Boża. Cokolwiek ktoś na myśl mu przyjdzie, już wola Boża. Mamy rozum, używajmy go. Złość i nieprawość innych nie jest wolą Bożą. Jednak Bóg może wykorzystać wszystko dla naszego dobra. W tym czasie naszej pustyni Bóg zawsze jest z nami i nas prowadzi. Chrystus przedstawia się jako nasza droga. Dlatego chrześcijańskie życie duchowe możemy też określić jako pójście za Chrystusem, sequela Christi, naśladowanie Chrystusa. Skoro idziemy przez pustynię, często możemy odczuwać jej ciężar. Na naszej drodze jest pełno trudności typu materialnego, duchowego, o których wspomniałem na początku. Najbardziej niebezpieczne są trudności wewnętrzne, jak zniechęcenie, desperacja, sceptycyzm, bo mogą rzucić cień na Boży plan względem nas. A Boży plan jest zawsze zbawczy. A my, dlaczego ja? Wielu ludzi tak niedobrych, a tacy są zdrowi nawet. No, mniejsza z tym. W konkluzji naszej refleksji możemy wskazać także na drogę do zjednoczenia z Bogiem u świętego Jana z Krzyża, tylko aluzja. On pokazuje drogę przez noc, która jest dokładnie taką samą kategorią teologiczną jak pustynia. Pustynia i noc jest łaską, śpiewamy w jednej z piosenek. Droga teologicznej nocy składa się z wiary, z wyrzeczenia się ludzkich podpórek, z ziemskiego sposobu pojmowania drogi do nieba. Stąd zasadniczy akcent w postawie wierzącego, kroczącego drogą nocy, drogą pustyni, pada na wiarę, nadzieję i miłość, które jedynie pozwalają oprzeć się na Bogu, pozwolić się Mu prowadzić.
Święta Maria od Jezusa Ukrzyżowanego jest pochowana w Betlejem przy wejściu do nowej kaplicy i tam zamieszczony jest obszerny napis. Tu spoczywa w pokoju Pana siostra Maria od Jezusa Ukrzyżowanego, zakonnica, profeska nosząca biały welon, czyli konwerska, gdzieś już tych podziałów nie ma w zakonach. Dusza ciesząca się szczególnymi łaskami i cnotami, wyróżniająca się przez swoją pokorę, przez swoje posłuszeństwo i miłość. Jezus, jedyna miłość jej serca, wezwał ją do siebie w 33 roku życia, w 12 jej życia zakonnego, w Betlejem 26 sierpnia 1878 roku. Niech odpoczywa w pokoju. Nie zdarza się nigdy, żeby na epitafium tak długie teksty ktoś wypisywał. To epitafium streszcza istotę jej duchowości. Bo najpierw wspomina o wyjątkowych łaskach, jakimi Bóg ją obdarzał w życiu, a potem o specyficznych postawach, które też powinny być naszymi. O pokorze, posłuszeństwie i miłości jako jej odpowiedzi na Boże działanie. Niezwykle trudne dzieciństwo i młodość, a właściwie całe jej życie, nie przeszkodziły Bogu wprowadzić ją do krainy szczęścia, bo przez posłuszeństwo i miłość potrafiła mu całkowicie zaufać. Dlatego dajemy ją za wzór, by kierować się podobnie na naszej drodze.